VisioBot to niezwykle prosty i intuicyjny system umożliwiający łączenie zdjęć, filmów, tekstów, muzyki i tworzenie na ich bazie dynamicznych klipów wideo. Możesz robić klipy wideo dosłownie o wszystkim. O sobie, o swoich dzieciach, o mamie, tacie, dziewczynie, chłopaku, o przyjaciołach, o psie, kocie, wakacjach, firmie, produktach, usługach. To bardzo proste. Wystarczy, że dodasz do systemu swoje zdjęcia, nakręcone przez siebie filmy, wstawisz dowolne teksty, wybierzesz ulubiony podkład muzyczny. VisioBot przeanalizuje dodane przez Ciebie elementy i w ciągu dosłownie dwóch trzech sekund wygeneruje profesjonalnie wyglądający klip wideo, który możesz błyskawicznie wstawić na swoją firmową stronę W W W, prywatnego bloga albo wysłać klientom, znajomym, rodzinie e-mailem prosto z systemu. Stworzone w systemie VisioBot klipy wideo możesz wykorzystać jako profesjonalną promocję swoich produktów i usług, pamiątkę z ważnych momentów z życia Twojej rodziny, jak ślub, wesele, narodziny dziecka, wspólne wakacje, prezent dla bliskich Ci osób z okazji walentynek, rocznic, urodzin, imienin. Stworzony przez siebie klip wideo możesz edytować w dowolnym momencie, dodając nowe elementy, zmieniając kolejność ich wyświetlania, wybierając nowe podkłady muzyczne. VisioBot jest tak prosty i intuicyjny w obsłudze, że niepotrzebna jest Ci żadna fachowa wiedza ani doświadczenie. Wypróbuj system VisioBot i przekonaj się sam, jakie to proste. Zajmie Ci to dosłownie kilka minut. Zarejestruj się i zrób pierwszy klip wideo zupełnie za darmo.